O, nawet Ferrarkę jeszcze, zobaczcie. I chyba tu jeszcze za dużo osób nie zajrzało. No i takie zakupy, widzowie, to ja rozumiem. Troszkę modeli na wymianki, troszkę dla chłopaków, troszkę dla mnie. Pokażę wam w tym filmiku, jakie modele wysyłam Adamowi.
3, 2, 1.
Moi kochani, drugą rundę, czyli dogrywkę polowania w DINO, czas zacząć. Będąc w trasie, moi drodzy, nie mogłem nie zajrzeć do DINO, który mamy po drodze w miejscowości pod Chęcinami, koło Kielc. Ale tam, jak widzicie, no grubo musiałem się schylać, żeby cokolwiek w ogóle zobaczyć, co jest w tym boksie. I tak naprawdę, jak widzicie, nic mnie nie zaskoczyło, bo tam dobrych modeli można było wygrzebać tylko Volkswagena i Pontiaca Azteca. Oczywiście, można powiedzieć, no nie poddawałem się, szukałem, może gdzieś tam coś pod spodem, jeszcze jakiś model się zapodział, ktoś przeoczył. Nie mam pojęcia, jak to się by mogło wydarzyć w takim boksie, gdzie nic nie ma, no ale warto poszukać. W tym DINO spędziłem przy boksie jakieś 2 minuty, no i pojechaliśmy dalej.
Skąd się tu wzięła pieska?
Pestka? O nie, daj pestkę, a tu niedobra pestka. Łe. Tak, kolekcja na kołach was wita. Siemanko widzowie, witajcie na kanale Kolekcja na kołach. Ja jestem Kamil i zapraszam was do oglądania nowego materiału na moim kanale. Córcia, nie przeszkadzaj mi, jak ja nagrywam. Ej! No. Widzowie, dzisiaj sprawdzimy sobie, czy kilka dni po promocji w DINO, czyli 2+1, gdzie Hot Wheels wychodził po 5,99, da się jeszcze trafić jakieś fajne modele. Po ostatnim polowaniu, gdzie trafiłem case'y L i K, jestem naprawdę bardzo zadowolony, bo nie spodziewałem się, że sobie wyrwę Bugatti, Mustangi, Honda Civic, McLarena Speedtaila, czy nawet Ferrari 365. No a dzisiaj, moi kochani, sobota, ja mam, kurczę, wreszcie wolne. W niedzielę lecimy z rodzinką na chrzciny, więc 2 dni wolne. Sobota jest momentem, gdzie mogę wykorzystać to i sprawdzić sobie kilka sklepów. DINO i Pepco jak najbardziej sobie sprawdzę. Jak się mówi, subskrybujcie.
Subskrybujcie kanał i będzie ze mną na kanale.
<laughs> Dobra. Widzowie, korzystając z okazji, zapraszam Was na forum Discordowe Łowcy Hot Wheels. Jedno z największych, jak nie największe forum zrzeszające fanów Hot Wheels i nie tylko z całej Polski. Znajdziecie tam najświeższe informacje ze świata Hot Wheels i nie tylko Hot Wheels. Przecieczki o nowych case'ach i setach, kiedy co wchodzi. Wiele czatów, wszechobecna czateria, na których możecie pogadać z kolekcjonerami z całej Polski na tematy, jakie tylko chcecie. Macie dział z customami, gdzie możecie pochwalić się swoimi przeróbkami aut, ale również ocenić przeróbki innych. A poza tym informacje o promocjach, dostawach, giełdach modelarskich, gdzie i kiedy, jaka się odbywa. Najbliższa giełda taka z prawdziwego zdarzenia to będzie Piaseczno w połowie października, nie pamiętam w tej chwili daty, chyba 12. Jajcie, kupujcie, wymieniajcie się. Mnie niestety nie będzie na tej giełdzie, ale na najbliższym TMS 9 listopada powinienem się zjawić. Widzowie, a teraz jestem w DINO, które otworzyło się niedawno, dosłownie 24 Września. Z dniem się to zbiegło, gdzie zaczęła się promocja 2+1, gdzie sztuka wychodziła 5,99. To były pełne kartony, więc niektórzy na pewno trafili na świetne kąski, kurczę. No ja idę zobaczyć, czy jeszcze coś się zostało po tych 4 dniach już. No coś tu jest jeszcze w tym koszu. No to całkiem, całkiem dużo. O, nawet Ferrarkę jeszcze. Zobaczcie. Dobra. O, patrzcie. Customik jeszcze Mustanga GT. Może sobie wezmę drugiego na luzaka. Ej, tutaj można spokojnie coś jeszcze trafić. Chyba tu jeszcze za dużo osób nie zajrzało. Audi. Jest Land Rover Defender. Dobra, na razie przełożymy tutaj do Lego, do saszetek, tego co nie potrzebuję. O, eskorcik. Nowe Dino, nowy wysyp, więc no jest tutaj, moi kochani, duża szansa, że coś będzie. McLaren Speedtail. Szkoda, że nie sth, ale by to była historia. Dark Horse. To już nie, bo już mam. Mustangi się wysypują ilościami hurtowymi dosłownie. W ogóle to Dino jest, kurczę, takie troszkę inaczej zbudowane. Bardziej prestiżowo, jakaś biała podłoga. Jak się wchodzi, to o wiele lepiej to wygląda. O, Civic. I powtarzają się te case'y. Ale parę, o, <laughs> jeszcze Ferrari. Parę osób mnie prosiło, żebym coś kupił im, więc no zobaczymy, spróbujemy. Buick Riviera, czarny. O, Civicków pełno. Alfa Romeo Giulia. I nadal case L i K. No ale może coś tu się jeszcze kryje. O, Subaru BRZ, proszę bardzo. Ale to mnie na razie wszystko nie zaskakuje, bo to już widziałem. Mustang. Civic, McLaren. Nie sth. Znowu McLaren. Też nie sth. Powiem wam, że jest tutaj znowu McLaren. Kurczę, kolejny. Jest tego towaru tutaj troszeczkę. Volkswagen, Honda Civic.
Audi. Kurczę, na razie się wszystko powtarza. Lotus Cortina, Civic, Batman. Powinienem to wyjmować, żeby się do czegoś dokopać. Znowu Honda. Dobra, jak coś znajdę, widzowie, to wam zaraz pokażę. Powoli to, widzowie, układam, bo jest tego dużo, a na wierzchu ułożymy dla innych najlepsze kąski, żeby sobie przyszli i zakupili i nie szukali już, bo nie znajdą tu STH ani TH. Tu mam przebrane mniej więcej to, co znalazłem, więc to pójdzie na górę. No i tak to się prezentuje. Po skończonej robocie poukładałem najlepsze sztuki na górze, więc bierzcie i kupujcie z tego wszyscy. Ja tu sobie parę sztuk na wymianki też i dla siebie odłożyłem. I dla ziomeczków, bo tam też chcieli. Dobra, lecimy. No i takie zakupy, widzowie, to ja rozumiem. Troszkę modeli na wymianki, troszkę dla chłopaków, troszkę dla mnie. Powiem wam, jestem mega zadowolony. Dino. Nie lubię tego słowa mówić na O, że oddało. Wycofuję się z tego. Trafiony, zatopiony. Co prawda nie było nic fajnego, ani Porsche, ani F40, ale mogę być zadowolony z tego polowania. Ponownie. Dużo modeli zeszło mi troszkę. No i co, widzowie? Pepko odpadło. Żona powiedziała, nie jedźmy już, bo długo jesteś na polowaniu. No dobra, no i tak już swoje złapałem. Moi kochani, jesteśmy już na wiosce i chyba wam nagram podsumowanie tutaj w aucie, w bagażniku. Będzie coś innego, bo zawsze tylko w domu przed stołem. Ogólnie to ja zawsze muszę coś wymyśleć i kurczę, magnes, który trzyma mikrofon, położyłem sobie na chwilę na masce i tak się przylgnął, że teraz muszę użyć do tego magicznego magnesu garażowego do wyciągania spod maski śrubek, jak jakaś wpadnie. Sprawdźmy, czy zadziała. Spróbujmy jakoś na statywie. O kurde, jeszcze to jest tą stronę, co odpycha. O, udało się. Powiem wam szczerze, że mega mocny ten magnes. W ogóle po co ja go noszę przy tym mikrofonie? Nie mam pojęcia. Od zakupu go jeszcze nie odłączyłem. A my, moi kochani, siateczka z Dino i pokazuję wam, co sobie wziąłem. Dla kogo, jaki model idzie, tego nie wiecie, więc let's go. No i dobra, taki oto krajobraz mojego bagażnika wektorowego. Kurczę, kupiłem 9 sztuk, ale jedną sztukę dałem już córze, kupiłem jej Batmana. 4. 4 sztuki, moi państwo, 5, widzowie 6, 7, 8. 8 sztuk.
Tak jak widzowie widzieliście, przeczytaliście przed chwilą, mikrofon coś zaczął trzeszczeć i nie pozwolił mi dalej nagrywać. No tutaj coś gadałem o pogodzie, że mi słońce świeci, bla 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 bla. Generalnie 8 modeli, nie wszystkie dla mnie, troszkę na wymianki, trochę dla mojego znajomego z grupy Kielce Hot Wheels Szymona, także ja teraz pewnie po kolei będę wam zaraz opowiadał no o tych modelach, no o czym mogę opowiadać. Pierwsza sztuka z tego polowania, a właściwie to zaraz zobaczycie, że dwie wpadły jako pierwsze do mojej kolekcji. O, już tych Ferrari 365 widziałem bardzo dużo. Tutaj jedna pójdzie dla mnie na otwarcie, a druga zapewne zostawię sobie drugą na wymianki, na kolejne targi. A najprawdopodobniej będą to dopiero targi w Łodzi. Już to pewnie nieraz mówiłem, powtórzę jeszcze raz, najbardziej urzeka mnie w tej Ferrarce złote felgi i plastikowe lampy z przodu. Mega to wygląda jak na maina. Na całe szczęście długo ten dubbing nie potrwa, bo za chwilkę, jak zobaczycie, mikrofon się poprawi, a kolejną sztuką jest McLaren Speedtail, który występuje również w wersji STH. Bardzo fajny model, moja córa ma fioletowego już w luzaczku, ja mam dopiero jedną sztukę. Kolejny Buick Riviera z 66 roku w kolorze czarnym. W kolekcji swej posiadam go w kolorze ciemnozielonym, już w luzaczku. Robiłem mu nawet sesyjkę na Instagramie, także możecie wbić. Kolekcja na kołach, podłoga 92 na mojego Insta. Szybkim, prędkim, żwawym krokiem przechodzimy do kolejnej sztuki. Te cztery tutaj ułożę oczywiście, bo jestem pedantyczny, muszę sobie je najpierw ułożyć, żeby dalej pokazać. Ford Mustang z 18 roku, custom w niebieskim malowaniu. Naprawdę kozacko wygląda ten mainik. A dlaczego kozacki? Bo naprawdę pod słońcem ten lakier się świetnie błyszczy. Mnogość kalek również nadaje mu charakteru, a poza tym jest świetnym materiałem na customa. Bardzo fajnie się prezentuje i ta sztuka chyba będzie dla mnie. Chyba sobie ją otworzę i troszkę tutaj pozmieniam w tym Mustangu. Szósta sztuka Audi 90 Quattro i tutaj albo będzie na konkurs, albo również dla Szymona, to się okaże, zobaczymy co ma, a co nie ma. Siódma sztuka, o! I znowu Mustang. I tu podobna historia, albo na konkurs, albo dla niego. Naprawdę ładnie to wygląda. Mogliście zobaczyć w tym DINO, ile tam było sztuk. Dosłownie po kilka sztuk Hondy Civic, jednej, drugiej, Mustangów, McLarenu Speedtailu. Co prawda, no niektóre kartoniki już zniszczone, świeżo wrzucone, a już zniszczone. Ja nie wiem, jak ci ludzie tam przeszukują. Już delikatnie wystarczy podnieść, przenieść, postawić, położyć w inne miejsce i tyle, a nie tak grzebać jak nie wiadomo w czym. I ostatnia sztuka z 2013 roku, Viper SRT. To jest ten taki z tym biednym tyłem, ale z przodu nie ma się czego powstydzić. 8 takich sztuk, zatem na tym polowaniu, gdyż Pepco odpuściliśmy, ale tam prawdopodobnie te same case'y, tak jak na ostatnim polowaniu widzieliście, również L i również K. Więc jeżeli chodzi o trafienie jakiegoś TH, sth albo Ferrari F40 Competizione, czy Porsche GT3, tej różowej, bardzo ładnej, mam na razie tylko jedną w kolekcji, No to graniczy z cudem. A propos tej Porsche, no to zobaczcie sobie teraz po tym polowaniu, jakie wymianki udało mi się ostatnio z ziomeczkiem z pracy Sebastianem poczynić, bo naprawdę udało mu się trafić grube sztuki i ja ze swoich zapasów postanowiłem, że na coś się z nim wymienię, bo nie mogłem tego tak łatwo odpuścić. Także dziękuję za to polowanie, zostawiajcie łapkę w górę i suba. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku, a na koniec łapcie właśnie te wymianki. Na razie! Pierwsza wymiana swojego Seka w pięknym perłowym kolorze wymieniłem właśnie na Porsche GT3 w kolorze różowym. Kurczę, wreszcie ją mam w jednej sztuce, ale zawsze coś. I druga wymiana, pięciopaczek nowy Fast and Furious na Pagani Zondę w tym kolorze bordowym. No i gotóweczka. A o ostatniej wymianie posłuchajcie sami.
Będziemy próbowali się wymienić za coś, zobaczymy. Zobacz sobie, co tu jest.
O, masz tego.
Jak coś nie masz, to wiesz, to będziemy kminić.
Tu masz podwójne czy nie?
No to mam w pięciopaku, więc ten dwupak złapałem tak, miałem sobie otwierać, ale przy pięciopak też mogę otworzyć, nie?
To mam. Mam.
Może trochę zasłonię. Coś może z tych modeli nie masz, możesz.
No ja z Matchboxów z reguły nie zbieram, więc ja nie mam prawie nic z Matchboxa. O, tego polowałem ostatnio.
No.
I nie chciał mi się jechać do Action, więc ja bym sobie może, jeśli masz, to jak najbardziej.
Cayenne. Spoko. Zobacz sobie tam jeszcze Porsche z Hot Wheelsa. No to też ostatnio złapałem, to też mogę się wymienić. Gdzie to Porsche się schowało?
Może akurat masz.
Dwa razy takie włożyłem? O kurde, nie wiedziałem. Oto.
O,
Swego czasu, kurde, nie mogłem złapać, a potem mi się trafiło kilka.
no to bym chyba.
Czyli co, te dwa.
No jeśli tak, no to spoko.
Cayenka i Porsche. No spoko, no.
No na dwupaku.
No tak czułem, że to Porsche będziesz chciał, bo jeszcze nie zbierałeś wtedy, jak ja go szukałem, poszukiwałem.
Nie. No i elegancko.
No to elegancko, to za to git.
No i znowu was zaskoczę. Myślicie, że to już koniec? Mylicie się. Zobaczcie jeszcze, jakie nagrody wysyłam do konkursu Halloweenowego.
Widzowie, na szybko
Jeszcze pokażę wam w tym filmiku, jakie modele wysyłam Adamowi do rozdysponowania w nowym konkursie na najstraszniejszego customa, który odbywa się na Discordzie. Link do Discorda macie oczywiście w opisie, także wbijajcie i bierzcie w nim udział. Moi kochani, ja symbolicznie 9 sztuk dorzucam do puli. Ciekawy jestem w sumie, jak chłopaki dostaną tyle modeli, czy nie rozdysponują ich nagród jeszcze na jakieś dodatkowe miejsca, bo z tego co wiemy, są one 3 i nagrody specjalne, dwie nagrody specjalne, ale tak jak mówię, to już macie na Discordzie. Pierwszą sztuką, którą przekazuję na konkurs, jest Nissan Skyline GTR R33 w tym czarnym malowaniu, czyli jeszcze nie to granatowe, ale mega mi się podoba, więc myślę, że również i komuś z Was, którzy wygrają, tym, który go wygra, również się spodoba. Druga sztuka to już nowszy temat, Buick Riviera z 66 roku w czarnym malowaniu, mega gangsterski wóz, typowy do wożenia się po Bronxie czy Brooklynie. On również leci do pudełka. Trzecia sztuka to Matchbox Camaro SS z 69 roku w takim fajnym, niebieskim, perłowym malowaniu.
To jest numer 3. Numer 4, również nowszy temat. Ford Mustang Dark Horse, model, który zasłynął niebieskim matowym malowaniem. Czwarta sztuka leci do puli konkursowej. Piąta sztuka, tu już mocniejsze tematy, moi kochani, Ferrari 365 Competizione. Kupiłem go właśnie specjalnie z myślą o konkursie. Troszeczkę haczyk nadłamany, no ale tych sztuk jakby nie patrzeć jest bardzo mało w koszach, więc taki on był. Kolejna sztuka, kolejny mainik to Ford Mustang z 18 roku. Customing GT, również nowszy temat, bardzo ładnie się ten kolor prezentuje. On tak jakby troszkę w fiolet wpada. No, taki mainik kolejny, jest to już szósta sztuka. Półpremka od Majoretki Hondy Civic Type R. Troszkę większa skala, ale model bardzo ładnie, bardzo starannie wykonany. Myślę, że wygranemu będzie się podobał ten model. Też również nowszy wypust. Kolejna sztuka, już przedostatnia, to taki Welly Nexik McLaren Coupe 675. Bardzo fajnie wykonany, super jest to malowanie. Także ktoś z Was na pewno się ucieszy, bo niektóre te modele z Welly, i tu mamy skalę 1:64, naprawdę dobrze wyglądają. Trochę by tu można światełka poprawić, ale to taki drobiazg. I ostatni zestaw, moi kochani. Mam nadzieję, że komuś przypadnie do gustu. Kiedyś kupiłem ten zestawik w Pepco, czyli Porsche 911 w wersji offroadowej z przyczepką, na której widzicie, <laughs> możecie zobaczyć deskę surfingową. Ten zestaw to już jest starszy wypust, teraz mamy czarne Porsche, też leci do puli. I to jest, moi kochani, już wszystko. Ja to pakuję i lecę, wysyłam Adamowi.